Mieli lepkie ręce, mieli e, e, takie podejście do państwa, że to ich w zasadzie. Po tym, co robi pan Żurek, chaos będzie tylko większy. Wydaje mi się, że ci, którzy popierają Sławomira Mentzena, w życiu by go nie poparli, gdyby wiedzieli, że on w przyszłości będzie miał koalicję z Tuskiem. Przyjmowanie, wręcz zachęcanie tych ludzi, żeby przybywali do Europy nie ma sensu, bo nas jest tu czterysta milionów, a w Afryce za chwilę będzie dwa miliardy. I co, my wszystkich przyjmiemy, którym za gorąco jest w Afryce? Trzeba być naprawdę idiotą, żeby twierdzić, że leki, żeby twierdzić, że żywność może przypływać z całego świata. My musimy dopłacać nawet do tego, ale mieć ją swoją. Kiedy ja podpisywałem umowę, to pan Sławosz był kawalerem, a pani Wiśniewskiej chyba nie znał, albo ja nic o tym nie wiedziałem.
Ale ja bym chciała zacząć od pana wpisu w mediach społecznościowych, bo pan mówi o reformie, tylko innej reformie. To znaczy wymiar sprawiedliwości, proszę bardzo, jeden już siedzi, senator K O skazany na pięć lat, pan Stanisław Gawłowski wczoraj usłyszał wyrok. Mam przed sobą najnowszy Super Express. To właśnie tak wygląda. To jeszcze nie reforma pana Żurka, a to po prostu sprawiedliwość. I co pan powie o tym, że czołowy polityk Koalicji Obywatelskiej, skazany, jeszcze nieprawomocnie, ale na pięć lat więzienia?
No dobrze, że w ogóle o tym mówimy, bo w T V P i w T V N nic o tym nie, nikt nie usłyszy. A zarzuty, jakie mu się stawia, już się w zasadzie one zmaterializowały, czyli skazano go, no są potworne. No to dochodzi tam siedemset tysięcy jakichś łapówek, rodzina skazana, mhm. zegarki, ustawianie przetargów, apartamenty w Chorwacji. Szczęśliwie tutaj ten apartament uległ przypadkowi, czyli wraca do Skarbu Państwa, czyli nie będzie darmowych wakacji w Chorwacji. I to jest temat, który w mojej ocenie pokazuje, jaki jest efekt rozliczeń, ale takich realnych. Mm. Bo jak Donald Tusk mówi, że to dopiero przygrywka, że to dopiero jakiś początek, to ja myślę, że chodzi o Nowaka, że jeszcze za chwilę Nowak może być skazany i z tych rozliczeń będziemy mieli tyle, że z dwóch, trzech posłów Platformy będzie po prostu siedziało. Gawłowski, pamiętajmy, bardzo bliski współpracownik nazywany Stanisławem, Stasiem przez Donalda Tuska. No mieli lepkie ręce, mieli e, e, takie podejście do państwa, że to ich w zasadzie. E, e, Giertych obrońca nic w tej sprawie nie zrobił, a promował się przy tej sprawie. Chcieli ją pewnie skręcić, nie wiem, czy nie udało im się, nie zdążyli, ale e, szczęśliwie sąd, i to ja mam jakby wielkie uznanie dla sędziego, który uzasadniał ustnie tę sprawę, e, e, mówił o tym, że nie podda się naciskom, nie podda się chęcią skręcenia tej sprawy jako politycznej, ponieważ jest to zwykła sprawa kryminalna.
Oj, żeby nie został odwołany przez nowego ministra sprawiedliwości teraz. To mnie jedno ciekawi, czy ta koincydencja no, nie jest jednak zabawna z punktu widzenia nas, opinii publicznej? Bo tak, z jednej strony nowy minister sprawiedliwości zapowiada, że przywróci praworządność, a z drugiej strony czołowa postać Koalicji Obywatelskiej, senator Koalicji Obywatelskiej, skazany za branie łapówek. Sąd powiedział, tak, brałeś łapówki w aferze melioracyjnej.
Ale tam, tam jeszcze więcej, podrobienie pracy doktorskiej, jakieś zegarki, w ogóle tam jest dużo więcej historii. To, to jest jakiś kryminalista grubej maści. Natomiast, natomiast nowy minister, ja nie mam żadnych tutaj jakby złudzeń.
Były wiceminister.
On przyszedł po to, żeby obsadzić swoimi kolegami wymiar sprawiedliwości. No teraz ta kasta sędziowska, ta grupka sędziów, która se rości prawo do rządzenia w wymiarze sprawiedliwości, mm. no dzisiaj się obsadza. On przyszedł, wszyscy myśleli, że będzie chodziło o wymiar sprawiedliwości, o skrócenie kolejek w sądach, o um, usprawnienie sądów.
Znaczy, o tym pan minister też mówił, Żurek.
Ale on tylko mówi, ale teraz okazuje się, że zro- zrobił miejsce dla swoich czterdziestu kolegów i będzie ich obsadzał prezesami sądów.
No, zapowiedział, że chce usprawnić pracę sądów.
No przecież to tylko o to chodziło. On ma swoich znajomych ze studiów, ma swoich znajomych z aplikacji, ma swoich znajomych z różnych miejsc pracy i on chce obsadzić.
Nie, proszę pana, chodziło o to, żeby po prostu nikt nie miał wątpliwości, czy oni są neo czy paleo. To tylko o to chodziło. Wcale nie chodziło o to, żeby kogoś obstawiać.
Ale to jest publicy...
Nie, no chodzi o praworządność przecież.
to jest, to jest publicystyka.
Nawet Donald Tusk to napisał. Proszę bardzo, pokazujemy teraz wpis Donalda Tuska w mediach społecznościowych. On właśnie też skomentował te działania sędziego Żurka. Nie wiem, czy mamy ten wpis? A, nie mamy tego wpisu. Ja myślałam, że mamy wpis Donalda Tuska.
No, szanowni państwo, nie chodzi o żadną sprawiedliwość.
No ale dobrze.
Kolejki jakby czas oczekiwania rozstrzygnięcia spraw się wydłużają. Polacy z tego nic nie mają, a po tym, co robi pan Żurek, chaos będzie tylko większy. Czyli jakby sytuacja, w której nie będziemy pewni, który wyrok jest ważny, a który nie. Walka z K R S-em, już zapowiedź walki z prezydentem. Ale ja powiem państwu tak, to jest prężenie muskułów, śmieszne prężenie muskułów. Wspaniały Bodnar jeszcze do, sprzed tygodnia, no doskonały minister, okazał się bardzo słaby. Pytanie tylko, kiedy się pan Żurek słabym okaże. Za chwilę go zwolnią i jego zmiany będą polegały tylko na tym, że obsadził swoimi kolegami część wymiaru sprawiedliwości. Nic dobrego to nie przyniesie.
Nie wiem, skąd tyle wrzawy wokół działań ministra Żurka. Przecież to dopiero rozgrzewka, napisał Donald Tusk, ale no to już teraz wiem, o co chodziło z tym Nowakiem.
Pewnie chodzi o, chodzi o Nowaka, tak? Jeszcze, jeszcze, jeszcze jego rozsądzą.
No tak, no, no nie wiem, czy Nowak pójdzie i czy stanie przed sądem, tak jak pan Gawłowski.
No ten miał, ten miał miliony w nogach od stołu, no to dużo, dużo prościej będzie chyba.
To prawda, nawet w, nawet w ścianach miał poukrywane pieniądze. To jeszcze teraz taki wpis pani Dagmary Pawełczyk-Woickiej. Minister Adam Bodnar i Waldemar Żurek przez siedemnaście miesięcy odwołali więcej prezesów sądów niż minister Ziobro. To mowa oczywiście o byłym ministrze. Przez osiem lat. Jednak największy hit to wysłanie do jednego sądu decyzji prokuratora generalnego o zawieszeniu prezesa sądu. Tak minister Żurek pomylił pieczątki i zawiesił Prezesa jako prokuratora generalnego. Hmm, ciekawie.
No, no to jest chaotyzm, on chce pokazać, że w pierwszych dniach coś robi. Natomiast no, proszę mi wierzyć, na szczęście w, w Polsce jeszcze wyroki wydają niezależne, niezawisłe sądy. W związku z tym wszystko, co można było zrobić w, w sensie wniosków o uchylenie immunitetów, o akty oskarżenia, o postępowania polityczne, wszystko to zrobił Bodnar.
Mhm.
Natomiast on dzisiaj będzie prężył muskuły, będzie mówił, jaki on to drwal jest, jaki to jest poważny. To jest komiczne. Naprawdę, on nic, nic nie może. On dzisiaj będzie się zajmował tym, żeby a kogoś tam od Zbigniewa Ziobry wyrzucić z Ministerstwa Sprawiedliwości. Kompletnie bez znaczenia.
Oprócz tego pojawiły się też zapowiedzi tego, zresztą ta konferencja prasowa trwała dwie godziny. Musimy tutaj sobie zdawać sprawę z tego, że to było takie expose. Premier podczas y, ostatniego głosowania wotum zaufania dla rządu wygłosił takie expose, które niekoniecznie przypominało expose, bo to było bardziej takie weźmy się do roboty, będzie dobrze. Tutaj natomiast ja mam wrażenie, że on trochę wszedł w buty szefa Rady Ministrów, ale to może moje takie...
No widać, że Blicht, polityka, on zawsze chciał tutaj być blisko, on zawsze się angażował w te sprawy polityczne, zawsze był pierwszy z flagą wolne sądy, w związku z tym...
Czyli on ma jakieś aspiracje większe. On może chciałby zostać szefem Rady Ministrów.
Nie, nie, sądzę, że on dzisiaj w, w, w blasku, blasku dzisiaj reporterów czuje się doskonale, jakby sędzia mu uwierał, bo to niezależność, niezawisłość i tak dalej. Natomiast dzisiaj wszyscy na niego spoglądają, on jest ważnym ministrem, ale to przechodzi. Za pół roku nikt go nie będzie pamiętał.
Dobrze, no to w takim razie Vox Populi, Vox Dei. Zapytajmy się, y, sondaż tutaj, zapytaliśmy się y, respondentów o to, czy powinien, czym powinien się zająć nowy minister sprawiedliwości. I tutaj są wyniki. W najnowszym Super Expressie Państwu teraz czytam. Ma naprawić sądy i rozliczyć PiS. Czyli trzydzieści jeden procent respondentów, którzy wzięło udział w naszym sondażu, powiedziało, że domaga się sprawniejszej pracy sądów. No, ma to sens. Drugie, rozliczenie polityków Prawa i Sprawiedliwości. Czy pan się boi? Czy pan czuje oddech pana Żurka na plecach?
Dla mnie to jest komiczne. Wymachiwanie.
A ma pan coś za uszami? Co pan takiego zrobił w tej Zjednoczonej Prawicy?
Nic, nic mi na ten temat nie wiadomo, żadne postępowanie.
A ja wiem, co pan zrobił. Wysłał pan Sławosza w kosmos.
A właśnie. Jeżeli to będzie karalne, no to rzeczywiście ponoszę odpowiedzialność.
No niektórzy się na przykład burzą, że y, milion, miliard sześćset milionów złotych kosztowała łącznie ze wkładkami do E S Y ta wyprawa. No a teraz tam jest tylko jedna pani wokół. Nie pan Sławosz Uznański, Wiśniewski, tylko jego małżonka się okazuje, że chyba była w kosmosie, bo no, z, z, sfinansował pan polityczną jednak no, hucpę.
No to jest jakby... Kiedy, kiedy ja podpisywałem umowę, to pan Sławosz był kawalerem, a pani Wiśniewskiej chyba nie znał, albo ja nic o tym nie wiedziałem, chociaż to nie miało żadnego wpływu na tę sytuację. Mhm. Natomiast to kosztowało dużo mniej, bo to cała operacja, te pieniądze częściowo, nawet w dużej części wracają do Polski dla przedsiębiorców. Mhm. Natomiast trochę rzeczywiście nie podoba mi się to, że dzisiaj to się zamieniło w celebryctwo, a nie w Uściskiwanie dłoni, a nie i w piątek, a nie w realna dyskusja o tym, co się tam wydarzyło, mhm. co się udało ustalić, jak te wszystkie doświadczenia, które przedsiębiorcy przekazali, się zakończyły. Mam nadzieję, że to będzie kolejny jakiś etap pracy nad tym, bo ja zrobiłem swoje, znaczy zorganizowaliśmy to, podpisaliśmy umowę, przekazaliśmy środki, wydelegowaliśmy człowieka, wskazaliśmy, co ma tam zrobić, natomiast chciałbym, żeby dzisiaj państwo polskie do tego podeszło poważnie, to znaczy, żeby dobrze to sprzedało, a nie, nie tylko piątki, nie tylko pozdrowienia.
Ale jak pan by to widział? Jak mamy zmonetyzować obecność drugiego Polaka w kosmosie?
No pokażmy, co, jak to się przekłada na biznes, pokażmy, jakie elementy są mogą być wykorzystane w przyszłości w patentach.
Ale przepraszam, z tego co wiem, to on badał tam próbki swoich yy, naturalnych odchodów, tak?
Nie, badał różne rzeczy, które mu przedsiębiorcy już przekazali. Jak się zachowuje w mikrograwitacji na przykład jakieś elementy, które mogą być elementy wyposażenia technicznego sprzętu. Tam jest dużo takich rzeczy.
Tak? Ale wydaje mi się, że pan Sławosz jednak był odpowiedzialny za badania na tych niesporczakach, na jakichś takich yy, bardziej biologicznych.
Bardzo różne rzeczy. I chciałbym, żeby to było elementem dyskusji. Ale proszę też pamiętać, że tu nie da się w Excelu zapisać, jakie mamy jakby pozytywne skutki, jakie zyski mamy z tego, że on tam poleciał. Myślę, że my już dawno sobie odebraliśmy tę kwotę, mhm. którą zainwestowaliśmy. Proszę mi uwierzyć, że w Parlamencie Europejskim mamy kolegów Włochów, którzy są jakby zaskoczeni i z dumą podchodzą do tego, że Polak poleciał w, w kosmos. O tym się mówiło w całej Europie, nawet na świecie. Proszę mi pokazać wydarzenie, w którym przerwano lekcję e, e, historii e, i e, patrzono, jak leciał w, w kosmos e, człowiek.
Czyli wizerunkowe zyski. No to niech pan powie, że tak, zyskaliśmy wizerunkowo.
Ka- Nie, nie, absolutnie nie. Młodzi ludzie zaczęli interesować się kosmosem, fizyką, matematyką.
Tak pan myśli?
Oczywiście, że tak. Mam syna ośmioletniego, który zaczął pytać, na czym to polega. Dlaczego on e, e, w ten sposób jest na misji kosmicznej, czyli nie ma grawitacji takiej jak na... E, tylko jest mikrograwitacja. Dlaczego e, tak długo się tam leciało? Z jaką prędkością? Naprawdę e, ludzie o tym mało wiedzieli, albo prawie nic, dzieci tym bardziej, a nagle podstawową wiedzę na ten temat zdobyli. To jest nie do przecenienia. W dobie pani Nowackiej, w dobie tego, że chcą uchylić matematykę z matury, w dobie tego, że uchylili prace domowe i jakby raczej oczekują ogłupienia i jakby stworzenia z dzieci jakby odbiorców TikToka, to tego rodzaju wyprawa ma ogromną wartość.
Ciekawi mnie jeszcze jedna rzecz, bo pamiętam chyba taką najsłynniejszą wypowiedź pana Hermaszewskiego, kiedy wrócił na ziemię. I już wiele, wiele lat później powiedział, że musi być Bóg, bo on widział to z orbity, widział ziemię i, i, i że to musiała być jakaś większa siła, która to stworzyła. Spodziewa się pan takich deklaracji po panu Sławoszu? Bo ja przepraszam, że to powiem, ale uważam, że pan Sławosz poszedł nie w tą stronę, w którą powinien. To znaczy wybrał publicity, wybrał flesze, chodzi, pokazuje się na ściankach, zamiast powiedzieć nam to, co jest jednak najważniejsze, czyli to, jaki ma sens nasze bycie tu na ziemi, jakie, jaką przyszłość powinniśmy obrać. Czy nie Razi pana to, że on stał się teraz y, kosmicznym celebrytą?
Kiedy ja spotykałem się z nim, żeby dograć szczegóły tej, tej, tej misji, to był bardzo skromny, bardzo poczciwy, który mówił rzeczywiście o pracy, bo on pracował w CERNie wcześniej, czyli bardzo, bardzo, bardzo fachowej organizacji, która się zajmowała właśnie tym całym przemysłem i on ma naprawdę ogromną wiedzę i doświadczenie.
Nadal pracuje w Szwajcarii.
Natomiast mam wrażenie, że Platforma zrobiła z niego celebrytę, bo zapraszają go do wszelkich, wszelkich śniadaniowych, koncert, koncertowych, każdy chce się z nim przywitać, Tusk go zaprasza, robią z tego kabaret. Żona trochę go też wciąga w to, bo przy tym chce się ogrzać. Też za mocno wydaje mi się, chociaż ja im życzę jak najlepiej.
A pan przyjął nazwisko po swojej żonie? To jest taka praktyka nowa?
Ale ja nie wchodzę w takie rzeczy. Nie interesu- gdyby, gdyby ta żona była nawet wcześniej, nie ingerowałbym w to. No natomiast teraz on dzisiaj jest pewnego rodzaju jakby dobrem publicznym. I ja bym chciał, żeby zajął się tym, co rzeczywiście jakby mu przekazano, co sfinansowano, jakie są oczekiwania, czyli sferą naukową. On i tak będzie sławny w dwóch pokoleniach, więc grzanie przy tym żony, pokazywanie się tylko na koncertach, to oczywiście jest przesada.
Tutaj jeden z takich czołowych polskich blogerów, popularyzatorów tematyki kosmicznej, pan Karol Wójcik, chciał z nim przeprowadzić wywiad. Byli umówieni, byli posłowie.
Znam historię.
Przyjechał do Łodzi specjalnie, żeby nagrać tę rozmowę i okazało się, że niestety pan Sławosz Wiśniewski-Uznański, nie Uznański, Wiśniewski, nie znalazł czasu, dlatego że był o, no, zajęty y, między innymi uczestniczeniem w koncercie w Łodzi y, i tam spotkaniem z panią prezydent. Y, To, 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 to jednak wskazuje jednoznacznie, że tam nie ma zainteresowania specjalnego, żeby teraz popularyzować i te, żeby te dzieciaki, o czym pan mówił, żeby one z tego korzystały. Tylko ja tutaj widzę bardzo coś takie cyniczne wykorzystywanie tej swojej obecności w kosmosie.
No, są ludzie i cała ta platforma pcha go do celebryctwa, bo oni tak lubią tylko ogłosić coś, flesze, dwa słowa powiedzieć, sfotografować się pięknie. No i oni taką politykę robią, żeby tylko był wizerunek i P R. Natomiast mhm. sam ten człowiek jest bardzo poczciwym człowiekiem i raczej bardzo skromnym, chciałby rozmawiać o tym. Ja się łączyłem z nim, jak był na pustyni i przygotowywał się do tego, czytał, testował różne rzeczy i tak dalej. Był bardzo skrupulatnym człowiekiem, więc wydaje mi się, że cały czas takim jest, tylko ma dzisiaj mnóstwo pokus, które go od tego odciągają. No, myślę, że sobie z tym poradzi. Być, być może wrzesień to będzie ten moment, w którym zacznie taką realną pracę i jakby, jakby sprzedawanie tego, ale pod kątem naukowym, badawczym, a nie celebryckim.
Dobrze, to przejdźmy teraz do polityki. Wróćmy do polityki, bo zaczęliśmy od zmian w Ministerstwie Sprawiedliwości. Dlaczego Prawo i Sprawiedliwość kłóci się z Konfederacją? Dlaczego Konfederacja Sławomirem, ustami Sławomira Mentzena mm, mówi o panu Jarosławie Kaczyńskim per gangster polityczny?
No ja mam wrażenie, że Sławomir Mentzen jest pod wpływem kogoś, kto mu doradza totalne zwarcie z całą sceną e, polityczną e, i przyrównywanie PiSu do Platformy to jest o, jakby obelga sama w sobie. No jakby musimy widzieć różnicę między tym, co się dzisiaj dzieje, a tym, co się działo przez ostatnie osiem lat. No myśmy jakby doprowadzili do rozwiązywania wielu problemów Polaków, a ta władza jest po to, żeby się fotografować. Więc nie chcielibyśmy znaku równości, a jak się używa do tego jeszcze inwektyw, no to to jest zupełnie nieprzyzwoite, bo w polityce tak się po prostu nie działa. No jakby no nikt gangsterem nie nazywa Sławomira Mentzena. W życiu bym sobie na to nie pozwolił, czy się zgadzam z nim w całości, czy nie. Piątka mi się jego nie podoba, ale w życiu bym nie powiedział, że jest gangsterem, więc zarzucanie tego Jarosławowi Kaczyńskiemu, człowiekowi, który jest ascetą w zasadzie, który nigdy w życiu żadnego majątku się nie dorobił, a tym bardziej dalekie mu są jakieś gangsterskie metody działania, albo mówienie o tym, że choroba Ziobry to jest wynikiem działalności Jarosława Kaczyńskiego, no jest poniżej pasa. Myślę, że to jest, budzi niesmak, jak obserwowałem komentarze pod wpisem jego wyborców. Byli zniesmaczeni. W związku z tym myślę,
No to czemu ma to służyć, pana zdaniem?
to jest taka jakby dziecinna, młodzieżowa bojaźń. On się po prostu Jarosława Kaczyńskiego boi. Ja, ja miałem takie osobiste przekonanie, że on się go obawia.
Wydaje mi się, że doktor Sławomir Mentzen mówił wielokrotnie, że sposób i forma negocjacji i rozmów, jakie przeprowadza właśnie Prawo i Sprawiedliwość z nim, w tym oczywiście prezes, no po prostu budzi jego jakiś pewny niesmak.
Nie, obawę, on się boi. Natomiast dzisiaj nie ma żadnych negocjacji. Dzisiaj jesteśmy różnymi partiami, które sobą konkurują. I konkurujmy w sposób uczciwy, transparentny, bez inwektyw.
Mhm.
Koalicja będzie zawierana kiedy? W poniedziałek po wyborach. Nie wiem, kiedy one będą, najpóźniej w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. I wtedy policzymy szable, zobaczymy, kto ma ile, zobaczymy, kto ilu wprowadził do parlamentu. Arytmetyka będzie wskazywała na to, jak rozmawiać. Natomiast dzisiaj konkurujemy.
Mhm.
Jeżeli mówimy i pytamy go, czy jest pan gotowy zawrzeć koalicję z Donaldem Tuskiem, to niech się w tej sprawie wypowie, bo dla mnie to jest niezwykle kluczowe. Ja nigdy w życiu nie, nie, nie rozważałbym scenariusza zawarcia koalicji z Donaldem Tuskiem. Nigdy bym mu nie pomógł do tego, żeby znów został premierem. Nigdy bym nie wspierał jego decyzji. Natomiast jeżeli jest grupa, która tak twierdzi, no to to jest kwestia oceny przez wyborców. Wydaje mi się, że ci, którzy popierają Sławomira Mentzena, w życiu by go nie poparli, gdyby wiedzieli, że on w przyszłości będzie miał koalicję z Tuskiem. No to jest ostatnie, co może zrobić w swojej drodze politycznej. Więc konkurujmy uczciwie na programy, na e, zaangażowanie. Mam marsz, proszę bardzo, zapraszamy. Jak mają okazję i ochotę, niech zorganizują swój. Natomiast
Mieli swój marsz przeciwko migracji. Był pan na nim?
nie. Natomiast my...
Czyli pan jest zwolennikiem otwartych granic i paktu migracyjnego?
Ale czy wtedy, ale czy wtedy powiedziałem, że jest gangsterem, bo organizuje swój marsz? No nie. Więc jeżeli mu się nie podoba nasz marsz, to niech nie przychodzi, ale niech nie używa inwektyw po prostu.
To taka ciekawostka. Jest pan posłem do Parlamentu Europejskiego. Jak w, tam, w Brukseli czy w Strasburgu patrzą na to, że Polacy teraz na przykład gromadzą się wokół zachodniej granicy, przywrócili kontrolę na litewskiej i niemieckiej granicy? Jak w ogóle mówi się o Polsce teraz w Europie?
No, Myślę, że jest duży dysonans, bo z jednej strony oni rozumieją, że problem migracji jest naprawdę realny. Jak zobaczymy Brukselę, przecież Holandia pierwsza zaczęła obywatelsko bronić granic. To się w Holandii zaczęło. Ten ruch obrony granic, który jest w Polsce, to jest wzór wzięty właśnie z Holandii. I oni zauważyli, że to jest dramatyczna, jakby poszło to w dramatycznej sytuacji. Ja Państwa zapraszam, żeby zobaczyć, co się dzieje na ulicach Brukseli. Poza Śródmieściem, które jest, można powiedzieć, takie urzędnicze, są dzielnice, w których jakby niebezpiecznie jest metrem dojeżdżać dla białego człowieka, bo oczywiście, że byłem.
A był pan w tych dzielnicach? I co tam się dzieje?
Ja często biegam jakby w tamte rejony, żeby sobie popatrzeć. Mam nawet nieraz taką nasobną kamerę i obserwuję tę sytuację. No, muszę Państwu powiedzieć, że myślę, że nikt z Polski nie chciałby tam mieszkać. Nikt nie chciałby tam sobie przechadzać z dzieckiem albo nie puściłby swojej kobiety, żeby tam sobie spacerowała, nawet nie wieczorem, tylko za dnia. No, to wygląda jak trzeci świat, po prostu trzeci świat. A to jest ponoć zachód, tam powinniśmy dążyć. To naprawdę wygląda źle. To samo w Paryżu, to samo, to samo w Londynie, to samo w Amsterdamie. Więc myślę, że on się, oni się zorientowali. Dzisiaj mamy dane świeże w Wielkiej Brytanii. dziewięćset osób dziennie przypływa nielegalnie do ich granic. dziewięćset osób dziennie. To proszę zwrócić uwagę na to, jak to mogę skalę mieć w ciągu roku.
Ale tylko w Polsce, przypominam, że mamy dzisiaj pierwszy dzień sierpnia, piętnaście tysięcy prób przekroczenia polskiej granicy, mówię o granicy polsko-białoruskiej, więc no wszędzie jest ten, ta presja migracyjna i o tym trzeba pamiętać.
No i, i wszyscy chyba już mają świadomość racjonalni, że przyjmowanie, wręcz zachęcanie tych ludzi, żeby przybywali do Europy nie ma sensu, bo nas jest tu czterysta milionów, a w Afryce za chwilę będzie dwa miliardy. I co, my wszystkich przyjmiemy, którym za gorąco jest w Afryce? No nie jesteśmy w stanie tego zrobić.
Oj, to nie jest takie, wie pan, takie katolickie, takie chrześcijańskie, co pan mówi, bo tutaj też kler się włączył w tę dyskusję o migrantach.
Katolicki... Proszę bardzo, pomagajmy im tam, wspierajmy ich, przekazujmy im technologie, pieniądze, ale tam. Tutaj musimy zachować Europę, która jest w stanie sama funkcjonować dla obywateli, którzy tutaj od lat mieszkają. Nie jesteśmy w stanie zapewnić im mieszkań, nie jesteśmy w stanie zapewnić im świadczeń socjalnych, nie jesteśmy w stanie zapewnić im pracy, nawet dla tych, którzy chcą pracować, bo wielu z nich nie. W związku z tym nie jesteśmy w stanie. A demografia jest taka, że dzisiaj na przykład już Zachód zdał sobie z tego sprawę, że oni będą za chwilę zdominowani przez nacje muzułmańskie. Bo
Islamizacja postępuje.
tak, no
Zamykane są kościoły, sekularyzacja, czyli to, że ludzie odstępują od kościoła, też już jest codziennością.
we, imiona muzułmańskie są najczęściej przyznawane dla dzieci, które rodzą się w Europie Zachodniej. To jest pewna informacja, która powinna pewną lampkę zapalać. Nie Jan, tylko Mohamed.
No to co mówi się na, w ławach Parlamentu Europejskiego na ten temat? No bo przecież chyba nie są ludzie tam ślepi, bo ja nie widziałam, żeby tam jacyś niewidomi z białymi laskami chodzili.
Wie pan, jeżeli ktoś przez dwadzieścia lat mówił o tym, że migracja jest potrzebna, że mówił herzlich willkommen, popierał tę migrację, to dzisiaj głupio mu jest przyznać, że popełnił błąd. To jest dokładnie tak z Zielonym Ładem. Wszyscy wiedzą, że to jest lipa, ale otwarcie nie chcą o tym mówić.
Oj, nie ben, ja nie wiem, czy powinniśmy wchodzić w temat Zielonego Ładu.
I, do, do, i dokładnie...
Bo wie pan, czyj rząd podpisał? To pana rząd podpisał Zielony Ład.
Oczywiście, że nie. I możemy o tym właśnie porozmawiać, nawet dłużej.
No był pan na proteście rolników w zeszłym, dwa tygodnie temu w Brukseli.
Tak.
Co tam się dzieje?
No, no, okazuje się, że wszystko to, co zapowiadali w Zielonym Ładzie, jest teraz wprowadzane dopiero teraz. A co ważniejsze, ogranicza się pieniądze dla rolników w nowej perspektywie. I to był wielki protest przeciwko temu. To, co się dopiero zaczęło. Dzisiaj rolnicy są na żniwach, oni wyjdą na ulicę we wrześniu. Mamy też umowę z Mercosurem, którą dopinają na siłę butem Niemcy z Ursulą von der Leyen, a Tusk z taką rozbrajającą szczerością wczoraj minister rolnictwa mówi, nie mamy mniejszości blokującej. Oni, mając prezydencję, nie znaleźli czterech krajów, które zablokują umowę z Mercosurem. Wyobraźcie sobie Państwo, mieliśmy najlepszy moment w historii, żeby tę umowę zablokować. Postawić ją na Radzie Europejskiej i zablokować. Nie zrobili nic. A dzisiaj minister mówi, nie mamy mniejszości blokującej. Były Włochy, była Francja, była Irlandia, była Austria, które były gotowe poprzeć protest przeciwko tej umowie. Wszyscy się powycofywali, oni nie załatwili tego. Pan e, e, Donald Tusk spotykał się z Macronem czterokrotnie podczas prezydencji. Wie pan, wie pani, że w protokołach z rozmów, ani po konferencjach, po tych spotkaniach, ani razu nie padło, nie, nie padła sprawa Mercosuru. Czy on w ogóle tego nie podniósł? Mieliśmy jedną najważniejszą sprawę, którą należy załatwić. Utrzymajcie weto wobec umowy z Mercosurem.
To może tutaj wytłumaczymy kontekst. Ta umowa z Mercosurem to jest umowa z krajami Ameryki Południowej, tak aby jedzenie, żywność, ale też trzodę chlewną na przykład, czy żywność importować do Europy.
No, żywność po prostu, tak. No za dziesięć lat nie będzie produkcji w Europie, tylko będziemy ją sprowadzać z całego świata. No to jest dramat, bo bezpieczeństwo żywnościowe, czyli przychodzi konflikt i problem. Kiedyś brakło maseczek, kiedy brakło szczepionek, kiedyś brakło paliwa, za chwilę może braknąć żywności, bo zablokowanie jednego szlaku handlowego może spowodować, że nie dopłynie do nas jakiś produkt i go w ogóle nie będzie w Europie. Więc trzeba być naprawdę idiotą, żeby twierdzić, że leki, żeby twierdzić, że żywność może przypływać z całego świata. My musimy dopłacać nawet do tego, ale mieć ją swoją, bo jak przyjdzie konflikt i chcemy mieć trzystutysięczną armią, czym to wyżywimy?
No właśnie te dopłaty dla rolników to, to jest to, co pan podniósł. Czyli w tej perspektywie na najbliższe lata nowy budżet Komisja Europejska zaprezentowała.
osiemdziesiąt cztery miliardy mniej dla rolników. Co to oznacza? Jak położymy Mercosur na stole, osiemdziesiąt cztery miliardy mniej plus liberalizacja z Ukrainą, zrobili to ostatniego dnia prezydencji. To jest policzek w twarz Donalda Tuska i Siekierskiego wówczas. On zaprotestował, ale co, co mi po jego proteście? To to powoduje, że rolnictwa w ciągu dziesięciu do piętnastu lat w Europie w ogóle nie będzie. I Niemcy akurat sobie to zbilansują, bo sprzedadzą samochody do Brazylii, do Argentyny. My tam nic nie sprzedamy, bo nie mamy takich produktów eksportowych. Natomiast rolnictwo, no, rolnicy pójdą z torbami po prostu.
Widzi pan taką perspektywę? Ale wielu wam, Zjednoczonej Prawicy i tym rządom przez ostatnie osiem lat zarzuca to, że to wy podpisaliście Zielony Ład.
A to jest bzdura. No, na fakty rozmawialiśmy. Proszę tę dyrektywę albo rozporządzenie, które weszło w życie podczas naszych rządów. No nie ma takiego.
Ale to chodzi o, wie pan, Rada Europejska funkcjonuje tak, że przy, przy, jadą do Brukseli czy tam do innych miast e, przedstawiciele rządów.
My...
Był przedstawiciel Polski, czyli pan e, premier wtedy Mateusz Morawiecki, no i zgodził się na to, żeby takie roz, e, rozwiązania weszły w życie.
No absolutnie, że nie. Dzisiaj jakby dusi nasz E T S, który, który powoduje, że jest drogi prąd. To jest podstawowy element Zielonego Ładu. E T S, czyli powoduje, który prąd, powoduje, że prąd jest droższy o czterdzieści procent. Kiedy wszedł E T S?
dwa tysiące siódmy, dwa tysiące ósmy, później na giełdę go wprowadzili w dwa tysiące dwunastym.
Przed. Tak, to jeszcze przed waszymi rządami. No teraz jest E T S dwa do wprowadzenia.
Tak, no oni się na to zgodzili. I teraz dopiero to wprowadzają. Więc, szanowni państwo, jakby cena prądu wynika z tego E T S-u, który został wprowadzony przez Tuska podczas pierwszego rządu. My wielokrotnie i Donald, premier Mateusz Morawiecki przedstawiał reformę E T S-u. Proponował, żeby go zawiesić, proponował, żeby go zmniejszyć, proponował, żeby go...
Mo- Nie będę się tutaj kłócić, ale doskonale pan wie, że rolnicy, przede wszystkim Zielony Ład to między innymi też ugorowanie, to między innymi komisarz Wojciechowski, który nie dopilnował, aby interesy Polaków i polskich rolników były przestrzegane. To między innymi napływ towarów ze strony Ukrainy, bo przecież Ukraina został otworzony rynek.
Wie, wie pani co, z Wojciechowskiego to jeszcze zrobimy świętego. Potem, jakiego dzisiaj mamy komisarza Serafina, który pokazuje, pokazuje nam ograniczenie pieniędzy, on bronił przed Mercosurem przez całą swoją kadencję.
Tak?
On bronił umowę z Australią przez, przez całą kadencję. Teraz wszystko zaczęło się rozpinać i dopinać, dlatego że go tam nie ma. On doprowadził do wyrównania dopłat bezpośrednich, a ugorowanie i ekologizacja była po to, żeby wyrównać nam płatności. Czyli żeby stworzyć jeden warunek dodatkowy i za to zapłacić. I to miało charakter dobrowolny. Przecież w rolnictwie żadnego zielonego ładu typu właśnie teraz to chcą zrobić, na przykład liczenie E T S-u z rolnictwa. On był temu przeciwko, więc mhm. pokochamy jeszcze tego człowieka i powiemy wróć.
Ale tam wydaje mi się, że sam prezes Jarosław Kaczyński tak nie za bardzo był po drodze w pewnym momencie z panem komisarzem Wojciechowskim. Nie było tak?
Bo była propaganda, która jakby sprowadziła go do narożnika i jakby przypisywała mu Zielony Ład. Natomiast to jest absolutna nieprawda. Proszę mi wierzyć, to co robi dzisiaj z Luksemburga komisarz Hansen i nasz Serafin z Polski, to jest dopiero wstyd. Komisarz, jak Wojcie, Wojciechowski przychodziła jakaś, jakaś katastrofa na przykład naturalna, to połowa środków z, z pieniędzy kryzysowych przychodziła do Polski. Dzisiaj ani grosza, ani grosza. Mamy powódź, mamy suszę, ani grosza. Bo mamy Luksemburczyka, a Polacy nie potrafią z nim nawet rozmawiać.
Dobrze, to kiedy w takim razie te protesty rolników w Europie?
Myślę, że na jesieni po żniwach będą gigantyczne protesty i będę, jestem przekonany, że one przewrócą Urszulę von der Leyen. To znaczy pani szefowa jest tak słaba dzisiaj. To zresztą rozmowy z Trumpem pokazały, że ona podpisuje wszystko, co jej się podłoży pod ręce. Rolnicy obalą Urszulę von der Leyen. Jestem przekonany, że do, do końca kadencji ona nie wytrzyma. Już nasz wniosek o jej odwołanie spowodował, że miała po roku mniejsze poparcie niż wtedy, kiedy ją powoływano. Więc jest niezwykle słaba.
Mhm.
Myślę, że w ciągu roku, półtora zostanie odwołana.
Tutaj wywołał pan temat właśnie Donalda Trumpa i tych negocjacji dotyczących nowej polityki celnej ze Stanów Zjednoczonych. Ursula von der Leyen powiedziała, że ona nie chce dolewać oliwy do ognia, dlatego zgodziła się na tą piętnastoprocentową stawkę celną. Jak teraz będzie wyglądał handel amerykańsko-europejski? Co to może zmienić?
No, Stany Zjednoczone liczą na to, że, bo elementem tego porozumienia również są inwestycje w Stanach Zjednoczonych. To znaczy, ja rozumiem po części Stany Zjednoczone, to znaczy one były wielkimi odbiorcami produktów, które były produkowane na przykład w Meksyku.
Tak.
No nie...
No ale oni wymyślili globalizację, Bretton Woods. No to przecież ich jest pomysł. To mają co chcieli.
Dobrze, ale proszę, proszę, proszę postawić się na, W sytuacji Amerykanów. Niemcy otwierają fabrykę swoich Volkswagenów i Audi w Meksyku i sprzedają te samochody wyprodukowane w Meksyku do, do Stanów Zjednoczonych. Czy pani była zadowolona? Nie ma ani, ani jednej fabryki, która byłaby na terenie Stanów Zjednoczonych.
No takie są warunki kapitalizmu.
Więc ja się nie dziwię temu, że Donald Trump powiedział dość, bo to nie daje żadnych miejsc pracy, powoduje, że zalewa się cała branża motoryzacyjna amerykańska mhm. została zamordowana przez między innymi japońskie i niemieckie samochody. W związku z tym on próbuje odwrócić ten trend. Ja się temu nie dziwię. Niemcy jak zwykle postępowali nieuczciwie. Dokładnie tak samo robili z Chinami dwadzieścia lat temu. To znaczy pierw sprzedawali...
Ale proszę pana, każdy kraj postępował nieuczciwie, bo kapitalizm finansowy jest rozhulany w najlepsze.
I dzisiaj niech Niemcy ponoszą tego konsekwencje.
Każdy robi wszystko. Wie pan, że są specjalni, men- są specjalni menadżerowie, którzy potrafią zwolnić sto osób jednego dnia.
Ja za Volkswageny nie będę umierał.
No tak wygląda korporacja.
Ale rolni...
Ogranicza się koszta.
To, że Niemcy mają problem z swoimi samochodami poprzez swoją politykę, to nie znaczy, że mamy położyć na stole i poświęcić polskie rolnictwo. Ja przeciwko temu protestuję. To oni mają problem, niech sami sobie go rozwiążą wynikiem swojej zachłanności korporacji. I ja się pod tym podpisywał i ratował nie będę.
Czyli pana zdaniem polityka celna Donalda Trumpa jest trafna.
Ona jest wynikiem błędnej polityki europejskiej przez wiele lat. Chciwości koncernów niemieckich.
Ale on nałożył cła na większość krajów świata, siedemdziesiąt państw.
Tak, bo wiele krajów tak dokładnie robiło. E, czyli sprzedawało towary Amerykanom, nie przenosząc produkcji do Stanów Zjednoczonych. I to było zupełnie oczywiste, że w końcu ktoś powie stop. Powiedział Donald Trump.
No, w dwa tysiące pierwszym roku Chiny zaproszono do Światowej Organizacji Handlu. Między innymi po to, żeby właśnie ten, ta globalizacja jeszcze bardziej kwitła.
Globalizacja, ona po części powinna funkcjonować, ale nie co do produktów strategicznych i powinna zachowywać bilans handlowy. Jeżeli którykolwiek han-, kraj widzi, że ma negatywny bilans handlowy, wcześniej czy później będzie musiał coś z tym zrobić i Donald Trump w interesie Amerykanów robi z tym porządek.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.